Siemano, jest drugi dzień. Lecimy teraz do Ubera, którego zamówiliśmy na Donauturm, czyli na wieżę widokową. Niestety metrem to już zajęło około czterdzieści minut, bo są przesiadki, czekanie na autobus i tak dalej. I dlatego zamówiliśmy sobie Ubera, on już tu czeka pod hotelem, żeby szybko pojechać. Pokazywał nam trzy minuty, żeby pojechać Uberem, a metrem i ogólnie komunikacją czterdzieści trzy czy pięć chyba, nie? No i teraz zobaczymy, czy nasz Uber już czeka. Drzwi się otwierają, proszę bardzo. Miał być czarny Mercedes E-Klasa.
Wierzę.
Dobra, no już jesteśmy pod wieżą. Miły, miły pan, bardzo miły z Ubera, który nie znał w ogóle angielskiego, nas przywiózł. Zajęło to cztery pięć minut, a komunikacja myśmy się tłukli pewnie z godzinę. I jesteśmy pod tą wieżą, zobaczcie, jakie to jest w ogóle wielkie. Ogólnie jeszcze nie będziemy na tą wieżę wchodzić, ale wejdziemy sobie tak, nie wiem, za dwie godziny.
A nie boisz się?
Jakie to jest w ogóle ogromne za mną, nie? W tle. Tak ogólnie wygląda ten park. Mamy tutaj piękne kwiaty, jakieś rośliny, drzewa. No i ta wieża jest w tle. Nie wiem, może niektórych to może przerażać, że ona jest taka wysoka. Ale ten taras widokowy to jest chyba nie tam, gdzie są te barierki, to nie jest tam y, na samej górze. Tam będziemy sobie szli zaraz pod te wieżowce, zobaczyć, co to jest. Przejdziemy się po tym parku. No, tutaj mamy centrum, powiedzmy, takie nowoczesne miasta, może biznesowe. Wieżowce mamy. I idziemy sobie tam na drugą stronę, żeby je zobaczyć w całej okazałości. No to ogólnie tak wygląda ta nowoczesna dzielnica, wam pokażę. Tu mamy te wieżowce. Trochę wieje, to powiem tak do mikrofonu prosto. Jesteśmy nad Dunajem, z tyłu są te wieżowce, które omijaliśmy i włosy mi już latają. Pokażę wam teraz, jak to pięknie wygląda z tej strony tutaj. Tutaj jest kładka, którą będziemy szli na Donauinsel i to jest taka wyspa cienka, która jest w całym Wiedniu. To jest jakby tak, że ten Dunaj jest na dwie jakby rzeki podzielony. To jest ta węższa i tam za tą wyspą jest ta szersza. No i tu mamy tę dzielnicę wieżowców, tutaj ludzie się opalają. Można sobie tutaj nawet popływać. No i tu mamy łabędzie nawet w tej rzece.
No, poszliśmy już ogólnie do tego Donauturm, do tej wieży. Będziemy sobie tam wchodzić na górę. Wjeżdżać tam pewnie jakąś windą. No i tak się idzie jeszcze do przejścia trochę mamy. Już jesteśmy tutaj, w tym punkcie, gdzie się wchodzi do tej wieży. Już mamy zeskanowane bilety. I teraz będziemy już wjeżdżać na górę. Nie wiem, czy tu się czeka jakoś tak jak na Sky Tower do tej windy.
No idziesz po prostu sam.
Tak?
No, z tego co...
Nie no, mi się wydaje, że tu są jakieś kolejki. Zobaczymy i widzimy się na górze. Jesteśmy już na górze, na, na wieży. I dopiero teraz widzę widok, jak to wygląda. No i powiem wam, że wygląda to niesamowicie. Tam byliśmy wcześniej, na tej kładce. Wow. Pięknie to wygląda. Tutaj mamy, kurde. I tu wszyscy mają baseny normalnie. Wow. To jest reszta tego parku, ale wszystko małe z tej wysokości się wydaje. Dosłownie jak się tak patrzę. Jak z samolotu. I tam jest jeszcze jakaś inna rzeczka, widzę.
To już nie będziemy.
Nie no, do restauracji nie, ale chciałem zobaczyć tą zjeżdżalnię.
No tak, bo tam jest rezerwacja.
O kurde, to też ładnie widać. Wow. Ej, to jest w ogóle niesamowite, że można na coś takiego wejść, że można po prostu tu kupić sobie bilet, sobie wjechać na samą górę, sobie obejrzeć. A tutaj jest właśnie ta, o której mówiłem, zjeżdżalnia. I ona jest w ogóle przezroczysta tutaj. Można jechać i podziwiać panoramę. Tylko zobaczymy, czy ona jest za darmo.
Raczej nie.
Ogólnie już zeszliśmy z tej wieży. Wieża jest z tyłu. No i ogólnie to chciałem zjechać ze zjeżdżalni, no i zjechałem za pięć euro w ogóle. I chciałem nagrać ten zjazd. No się nie udało niestety, nie mogłem nic nagrać. Teraz idziemy już sobie na obiad. Jakąś pizzę sobie weźmiemy, nie? Tak. Super. Idziemy sobie właśnie do restauracji. No myślę, że trzeba, myślę, że nie trzeba czekać.
To jest chyba lodziarnia.
Dostaliśmy właśnie pizzę i bardzo się zdziwiliśmy, że ona jest pokrojona na dwie połowy. Myśleliśmy, że będziemy musieli ją kroić samemu. No to wyszliśmy już ogólnie z restauracji i idziemy teraz sobie na drugą stronę do tej rzeki, bo tam Uber może przyjechać, bo tu nie przyjedzie. I pojedziemy sobie do hotelu naładować baterię, bo mi się bardzo szybko telefon rozładowuje. I potem jedziemy do Prater, czyli do wesołego miasteczka, najstarszego chyba w Europie nawet. Widzicie, że normalnie jest metro w moście. To jest ogólnie w środku mostu, właśnie jedzie nasz, nasz pociąg. No właśnie my będziemy sobie jechać.
Chyba jedna stacja.
Tu możemy sobie siedzenia nawet rozłożyć, nie?
Ale jedna stacja.
Nie, to postoimy. Ja się złapię. I widzimy się w pokoju. Ogólnie dotarliśmy już do pokoju, tylko że idę jeszcze na zakupy, żeby kupić jakieś rzeczy na jutro, bo myśleliśmy, że starczy rzeczy na śniadanie, aczkolwiek się wszystko już niestety kończy. Teraz muszę uważać, żeby nie spaść ze schodów. No jak widzimy, drzwi się same otwierają. I teraz idziemy kupić jakiś chleb tutaj do Spara. Tutaj mam Spar dwieście pięćdziesiąt metrów, także chwila spaceru. Dobra, lecimy teraz do Prateru, czyli do parku rozrywki, tak? I kupić coś jeszcze w sklepie przy okazji. Dobra, i dotarliśmy pod Prater i tak to wygląda. Mamy ten diabelski młyn, który jest znany z tego, że jest duży i że się kręci. I tam dalej mamy cały ten park, on ma tam, nie wiem, z trzysta metrów długości, to zanim to przejdziemy, to będzie wieczór, ale przynajmniej się dobrze będziemy bawić. Dobra, ogólnie to jest większe niż myślałem, od razu weszliśmy, mamy jakieś pełno restauracji, mamy jakieś tam bary, pełno ludzi siedzi i je. Tutaj widzicie coś, na co bym nigdy nie poszedł. Roller coastery nie ma problemu, ale na takie coś, co spada, nie wiem, ile z pięćdziesięciu metrów, to wiecie, oni jadą już coraz, coraz wyżej i to dosłownie spada. Mówiłem, mówiłem, to dopiero tutaj dohamowuję. A na to, to ja już bym w ogóle nie poszedł. Poszłabyś na to? A na to tutaj? A normalnie ludzie latają na takim wahadle.
Teraz ogólnie jesteśmy w parku, przy tym Prater, w wesołym miasteczku. I tak to wygląda i zaraz będziemy gdzieś pewnie jeszcze jechali. Albo szli. Tylko sobie tutaj odpoczniemy. Jesteśmy na Belwederze. Tak wygląda za mną cała okolica. Jest tu bardzo długi ogród. Tak to wygląda. Widać całe miasto. Czy nie całe, ale fajnie to wygląda. Tutaj jest ten górny Belweder. Tu są całe te ogrody i tam jest dolny Belweder. No to jesteśmy znowu w centrum, już przyjechaliśmy. Tutaj coś się dzieje. Jest Albertina. Jesteśmy pod Hofburgiem. To jest taki pałac, który jest tutaj za mną. I tam dalej jest jeszcze parlament. Tak to wygląda z bliska. Tu mamy ratusz we Wiedniu, ten główny. I tu jakiś film festiwal jest. Pełno ludzi siedzi. Czeka. Jakaś premiera może jest. Nie wiem, o co tu chodzi. Tam też jest pełno ludzi. W ogóle wszędzie jest pełno ludzi, bo to jest w końcu Wiedeń, to jest duże miasto. Mi się już powoli rozładowuje telefon.
dziewięć procent, już nie miałam.
No właśnie, ja też mam dziewięć. Mamy plan, żeby iść do Starbucksa, podładować, tylko musimy kupić kabel w automacie w metrze, bo tu są w metrze automaty z kablami wszystkich typów, także jakoś sobie poradzimy. Dobra, mamy automat z kablami U S B to Lightning, dziesięć euro. To jest może kostka? Jest kostka i kostka też kosztuje dziesięć euro. No ale trudno, bo mi padnie zaraz telefon. Dojechaliśmy na Stephansplatz, idziemy sobie do Maka. Telefony naładowane, udało się kupić ładowarkę. Także zrobimy sobie test McDonalda w Austrii. Zobaczymy, czy coś się różni od tego polskiego. No i oczywiście, tak jak w Irlandii, mamy sklep z pamiątkami. Oczywiście zawsze magnesik, jak gdzieś jedziemy. trzy dziewięćdziesiąt jest za jeden, a tutaj jest... Może to... Może te są za dwa dziewięćdziesiąt, a te pod spodem są za trzy dziewięćdziesiąt. Nie wiem, wybierzemy jakiś. Kupiliśmy te rodzicom, mamy inny dla siebie. Kupiliśmy moim i mojej partnerki te same.
Tu masz, zobacz. E, tu masz gniazdko. Możesz sobie podłączyć telefon. Proszę bardzo. Mamy właśnie te frytki kręcone, curly fries. Mamy zwykłe frytki, nuggetsy, tak jak w Polsce. Kole zero już coś trochę inaczej wygląda.